Panie i panowie, odkopujemy okaz E53, czyli drugi z kolei. Aż boję się do niego podejść. Zakopany nie jest, ale po prostu, ale duży <laughs> jest, kurde. Taki grzmot se tu leżał. Taki grzmot i kurde nikt go... Grzmot, kurde, trzy grzmoty, a cholera wie ile ich tu jeszcze jest. Ja widzę trzy, ale może to jest, może da się je poskładać. Kurde, jakby to był urelit, to by był po prostu strzał wyjazdu. No nie wiem, mi to na chondryt nie wygląda. Nawet spodenki ubrałem. Specjalnie na tę okazję. Podniesienie grzmota. Raz, dwa. Słaby dzisiaj jestem, kurde. Ech. A ciężkie to jak jasna cholera. To musi być urelit. Chondryty nie są takie ciężkie. Kurwa. 30 czy 40 kilo urelitu. I to jest urelit, no kurde, jak strzelił. Żaden metek nie ma takich powierzchni. Żaden chondryt, żaden achondryt. Urelit. Urelit na 100%.
Można ręce załamać, no. Ale trochę się cieszę. Trochę. O kurwa. O. Ale strzał. Ja pierdzielę. No dobrze. Jesteśmy przy trzeciej, 1/3 urelitu w Omanie. Jest 26 marca 2015, godzina dokładnie 17:30. Mamy tu kolejny grzmot rzędu 20 kilo. Z pobieżnych oględzin jest to na 100% urelit. Nie jest to chondryt, nie jest to jakiś typowy achondryt. To musi być urelit. Niesamowite. Mam nadzieję, że ten jest już mocno wkopany, aczkolwiek pewnie nie, sobie tylko leży tak, taki kawałek, ale podejrzewam, że jest tu tego więcej, bo jak są trzy duże kawałki, to gdzieś musi być, chyba że się rozleciał jeden duży na trzy kawałki. No zobaczymy, jeszcze poszukamy tu jutro, bo dzisiaj to już za godzinę będzie ciemno. No to odkopujemy. Pierwsze koty za płoty. Robię zdjęcie, bo fajnie się odczepi. Mogę nawet aparat zapomnieć. Teraz. Ach. Kurde no. Poza tym chondryt by się rozpieprzył już dawno, zwietrzałby, popękał. A to jest, to pękło na trzy części i jest kurde twarde jak żelazo. To jest na 101% urelit. To jest moja klasyfikacja 30-sekundowa. Na 100% urelit. Piękny urelit, ja się kręcę, no po prostu nie wierzę. Proszę Państwa, jakaś totalna masakra. Trzeci grzmot, a nie wiem, czy tu czasem nie jest ich jeszcze kuźwa 50. Proszę zobaczyć, jaki piękny okaz. Znaczy piękny, <laughs> no dobra, <laughs> gówniany jak nie wiem, ale jest duży.
Masakra. Dobra, a gdzie są mniejsze? Jakieś mniejsze ktoś widział? No dobra. Poszukam jakichś mniejszych i tyle. No dobra, nie będę kuźwa tu łaził na piechotę, bo dzisiaj przeszedłbym może 100 metrów, jeszcze zemdleję z wysiłku. Spróbujemy to złożyć. O, Ja pierdzielę, pasuje. Właśnie coś oderwałem. Dobra, to pasuje. A co z tym? Bo to nie pasuje do niczego. To mnie trochę martwi, bo to znaczy, że tego jest tu więcej. Tylko szkoda, że się odwróciły te połówki. Nie no. No nie wiem, to jest cały okaz.